Miejska Biblioteka Publiczna w Wołominie od jedenastego listopada dwa tysiące dziewiątego roku ma nową siedzibę. Nowoczesne zaaranżowane wnętrza zachęcają do odwiedzenia tego miejsca. W bibliotece przewidziano miejsce dla różnego odbiorcy. Można tu znaleźć zarówno tradycyjną czytelnię, jak też skorzystać z biblioteki wirtualnej. Ciekawe rozwiązania zastosowano w kąciku dla najmłodszych użytkowników. Od chwili otwarcia biblioteka nie narzeka na brak czytelników.